Oto jak łatwo można zrobić kefir. Ludzie chodzą, kupują kefir, a pięciolitrowej butelki można pięć litrów e, prawdziwego kefiru zrobić.
Nie sądzę, aby wzięli ślub.
E, nalałem kefiru takiego, ta, cały kefir, tak, tak wygląda butelka pięciolitrowa.
Przyjść do Parysa i odwiedzić
No i teraz y, będziemy lali mleko.
Enzo. Rób co musisz, czy to dobre, czy złe. Dzieje są potrzebują cię. Wszyscy cię potrzebują.
Nalane mleko, jeszcze jedno.
Pomóż zadbać o Renatę.
Mykula chciałaby syneczki, ale syneczka jest bardzo droga.
Yy, nalałem dwa litry, do, do, ciszej, dwa, dwa litry mleka teraz nalałem, a na dole było, był kefir.
Pieskom się nie ma.
Nalamy, nalemy, na, nalejemy następnego.
Należało się tego spodziewać. Zabiorą mi sprawę. Że też nie zdążyłam cię powstrzymać, niczego by się nie zmieniło. Pozbył się ciebie. Nie pozwolą, abyś go przesłuchał.
Otworzyłem następne mleko, tak.
Lepiej zostawić go samego.
I wlewamy do pięciolitrowej.
Co powiemy Lewisowi? Powiemy, jak było. Mamy już dość problemów. Ja nie stanowię problemu. Nie na to. Sam sobie szkodzisz. Wiedziałaś o wszystkim.
To teraz było mleko.
Wiedziałam, czy twój ojciec jest
Yy, dałem mleko.
to żałosny facet, który wszystkich kontroluje.
Zakręcamy.
Wszyscy jesteśmy jego marionetkami.
I z tego parę dni w ciepłym, w ciepłym miejscu, parę dni i będzie kefir.
Co
Z pięciolitrowej można tak zrobić kefir.
Wiesz.
Ja już to widziałem na stronie internetowej, jak dziewczyna to robiła. Nalała kefiru, resztę zalała pięciolitrową butelką mlekiem. No i było parę, chyba ona robiła to w poniedziałek. No i na, na, już w czwartek miała normalny zrobiony kefir. Tak będzie, tak wygląda prawdziwy kefir. No ja stawiam, że już w środę, w środę albo we czwartek będzie kefir. To pokażę, jak, jak, jak jest zrobione. No i tak można z tego, tak można kefir zrobić pięciolitrowej butelki. Wystarczy tylko nalać kefir i, i parę mle, mleka. No i parę dni czekać, czekać, aż to wszystko skiśnie. No i wychodzi mega du, du, duża pięciolitrowa, pięciolitrowa, yy, pięciolitrowa butelka kwaśnego kefiru.
Zastosować jak ofiarę.
I to powiem szczerze, że się bardzo opłaca, opłaca, bo już z zeszłego roku robiłem aż nie tylko raz, ale już sześć razy to robiłem. No i wyszedł bardzo, bardzo dobry kefir, bardzo pyszny.
Tylko resztę trzeba, pierwsze trzeba kefirem zalać. No i później, później jak ktoś ma dziesięć litrów, dziesięć litrów mleka, to mo-, może zalać go i, mo-, i parę dni ma pyszny, prze-, bardzo przepyszny kefir i nie musi przepłacać, nie musi nic zrobić. Ta, tak będzie wyglądać kefir za parę tygodni. Pozdrawiam. Tak, ten teraz jest na razie mlekiem zrobiony, a na dole był kefir. Pięciolitrowej butelki będzie kefir. Tak będzie wyglądał kefir za parę tygodni. Pozdrawiam.